Jesteśmy na jednej z najbardziej znanych działek w Rawiczu. Co to jest za stoliczek?
To był stolik w czasy pod gruszą. Stał na tamtej działeczce. Napis był, nie pasowało mi. Znalazłem takich dwóch przyjacieli, posadziłem ich tu na działce i dlatego taki napis jest. Na razie my tu jesteśmy panami, bo będą nam działkę odbierać i oni rządzą na razie.
Oprócz Różowej Pantery i Myszki Miki widziałam tutaj dużo innych atrakcji, także bardzo proszę nas oprowadzić.
Nie ma sprawy, idziemy. No tu jest czołg zabytkowy, którym chcę wyjechać, ale nie wiem, czy mi się uda, czy zdążę uciec nim, zanim nam działki odbiorą. To jest, jak to można powiedzieć, jak kiedyś były polonezy i takie z tyłu było pakamera. I to jest zdjęte właśnie z poloneza. No i wykombinowane jest. Koła to są opony. Kołpaki w to włożone, tak jakoś tego, no nie wyszły tak jak powinny, ale na następnej działce będę się starał, żeby był czołg prawdziwy. Lufa jest, ale proszę za blisko nie podchodzić, może wystrzelić, ale mam nadzieję, że ten, co tam jest do góry, chyba nie, nie zdążył naładować jeszcze. A po drugie to ten czołg jest z przodu ładny, a z tyłu jest normalny śmietnik. A tutaj takie mam pamiątki.
Skąd?
No kupuję, bo to mi się podoba, takie coś. Na tym tle mam, jak to się mówi, wózek zrobiony swój, jak się udało zrobić. Tutaj pod, pod drzewem siedzi flip, flap siedzi na samochodzie, pasterz stoi, tam konik jeden, drugi, tam jest znowu krasnal, takich malutkich ma pod opieką. No, byle było ładnie. No, mam nadzieję, że Państwo, jak widzicie, na coś to wygląda. Tam dziadek stoi przy wejściu samym też, bukiet kwiatów ma, wita wszystkich, co na działkę wejdą. No i ja witam wszystkich.
Jak dużo czasu spędza pan codziennie na działce?
Od rana szósty dzisiaj jestem i mam nadzieję do wieczora porobić tu jak najwięcej.
Spędza pan na działce prawie cały dzień. Czy ma pan warunki, żeby tutaj zjeść albo schować się przed deszczem?
Warunki to ma bardzo super. Niektórzy w domu tak nie mają.
Można pan oprowadzić?
Mogę, proszę bardzo, zapraszam. Wejdziemy do pomieszczenia, w którym tu mam na prawo kuchenkę. Mam sobie coś, gdzie co zrobić, zjeść. Ubikację mam z tyłu, w razie czego wody jest pod dostatkiem. Tu mam taki wypoczynkowy. Jak się, tak, jak się za dużo zmęczę, to tam jest piec.
Salon na działce.
Znaczy się, teraz jest zatkany. Tam jest kominek. Ale jak będzie zimno albo coś, kominek tylko odciągam, rurę wkładam, zapalę sobie, mam cieplutko. Co mi więcej potrzeba? Światło sztuczne na naftę. Tyle widać jest, bardzo długo widać. A jak wejdę na działkę w koło, jest światło, że nie potrzeba nawet ze świeczką wyjść ani z lampką. Tyle jest widać. Tam moje zdjęcia dawniejsze, jak porobione.
Jak jeszcze z tego śmietnika był statek zrobiony, tam jest też takie właśnie.
Czy działka nie przyciąga różnych nieproszonych gości?
Bardzo, bardzo często. Zwłaszcza teraz, jak było te dni Rawicza, to miałem tu niespodziankę przed altaną właśnie. To, co miałem w lodówce, miałem zjedzone. Miałem dwa piwa, zostałem <laughs> nawet piwo było wypite. No, ale co zrobić? Szkód żadnych innych nie zrobili. Wezwałem policję, przyjechali, popatrzyli, zginęło panu coś? Nie. Aby jedzenie i... Tak poza tym nie narzekam. Byle ta działka istniała dalej, ale do października prawdopodobnie, a później
Gdzie pan później zabiera te wszystkie swoje skarby?
na następną działkę. Już mam upatrzoną działkę, już tego jest trochę mniejsza.
Pan ma upatrzoną.
Mniej będzie tego wszystkiego, owoców tego, no ale trudno, z biegiem czasu może urośnie.
Uprawia pan nie jedną, ale dwie działki połączone. I co, co się na nich znajduje?
Tak. Tu moja żona kwiatki ma, ja tam koszę trawę, tu koszę trawę. Takie roboty do, do gospodarcze więcej co tego to ja robię, a kwiatki to moja pani się w tym lubi i niestety, broń Boże, jak jej się tu wtrącę, to warzywa to razem uprawiamy, nie?
A warzywa? Ma pan już upatrzoną nową działkę, ale pewnie będzie panu żal tutaj.
Bardzo, bardzo mi żal, bo tu już przyzwyczajony do tego jestem, nie? Te, w końcu aby nie było ponad dziesięć lat, no to troszeczkę te pracy tu włożyłem wszystkiego, a teraz znowu w tamtą wkładać, ale dam radę. Byle zdrowie było, to nie będzie tak źle.